Wspominam ciągle, jak straciłem głowę, gdy cię ujrzałem, padłem na kolana i w głowie myśli, co to będzie zaraz. Patrzą w ciebie jak gwiazdy na niebie.
Co to będzie zaraz?
Krzysiu, dziękujemy, że przyjechałeś po raz kolejny, pokazałeś, na co cię stać. Fajnie, dziękujemy, trzymaj się.
Dzięki.
Dziękujemy za gwiazdeczkę.
O, włączony mikrofon jest, my cię bardzo dobrze słyszymy.
Dzień dobry. Skąd przyjechałeś? Przedstaw się. Czym się zajmujesz?
Nazywam się, nazywam się Paweł Erdman, mam lat dwadzieścia siedem, przyjechałem z Lubawy, a zajmuję się, jestem operatorem wózka widłowego.
O.
Chwała ci za to.
Skąd muzyka w twoim życiu?
Muzyka disco polo była od dzieciństwa tak naprawdę, a od kilku lat stwierdziłem, że chciałbym po prostu zrobić pierwszy krok w tym kierunku.
To teraz coś wesołego. Co zaśpiewasz?
Rat, Ratox przeznaczenie.
Szybkie czy wolne?
E, Szybkie.
Całe szczęście.
Mamy nadzieję, że za chwilę zobaczymy demona, demona scenicznego!
Dobra. Proszę bardzo.
Ty dobrze to wiesz, potrzebuję cię mieć blisko, bo dla mnie ty to właśnie wszystko. Byłaś moim marzeniem, mym przeznaczeniem, jedyną gwiazdą na niebie.
Boże, ja bym się bała normalnie po tej, nie wiem, hali chodzić, gdzie ty tym wózkiem jeździsz, <laughs> jak ty tak samo jeździsz, jak śpiewasz.
Już wiem. Ale już wiem, już wiem. Po prostu taki jesteś, wiesz? Ty taki po prostu taki smutny chyba jesteś, no.
Na szczęście po krótkim spadku nastroju na horyzoncie.